Nie pójdę, nie mam ochoty.
Dosyć, Mikołaju. To miło ze strony mamy Jadwini, że nas zaprosiła.
Chyba dla was. My znowu będziemy musieli spędzić kilka godzin przy stole, słuchając waszych rozmów.
Nieprawda, po jedzeniu możecie się trochę pobawić, zanim pójdziecie spać.
Pobawić? Jadwinia ma same lalki. Kiedy jest u siebie w domu, zawsze chce rozkazywać.
Przesadzasz. Poza tym twoja koleżanka Ludwinia też tam będzie.
Jestem pewien, że ona też wcale tam nie chce iść.
Ach, skończ już, przecież nie jesteś już dzidziusiem. Wiesz bardzo dobrze, że nie zostawimy cię samego w domu.
Czemu nie?
Yy, no, bo jesteś za mały, kochanie.
Powiedziałaś przecież, że nie jestem już dzidziusiem.
To prawda, kochanie, sama to powiedziałaś.
Gdybym zaprosił Jadwinię i Ludwinię na nocowankę, to przecież nie byłbym sam.
To nie jest zły pomysł, przecież Mikołaj jest już duży.
Tak, ja też chciałbym miło spędzić wieczór.
Kiedy nie ma dzieci, można porozmawiać o sprawach dorosłych, nikogo nie zanudzając.
No, nie wiem.
Będziecie w sąsiednim domu, więc naprawdę nie powinniście się niepokoić.
Poza tym dziewczynki są grzeczniejsze od chłopców, dlatego nie ma się czego obawiać.
Dobrze, może macie rację. Porozmawiam z matkami Jadwini i Ludwini.
Dziękuję, mamo!
<laughs> Macie kurczaka, chipsy i ciasto czekoladowe. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Nie jedz za dużo deseru, Ludwiniu, bo będzie cię bolał brzuszek.
I nie bójcie się do nas dzwonić, kiedy tylko pojawi się problem. I pamiętajcie...
Tak, wiemy o posprzątaniu ze stołu po kolacji, o pójściu do łóżka o wpół do dziesiątej.
I żeby nikomu nie otwierać!
I nie hałasować.
I umyć zęby przed spaniem.
Hmm.
Hmm.
No, to teraz na nas już czas. Mm. Dobrze, że tata jest w podróży służbowej i o niczym nie wie, mój skarbie. O.
Ach, moja myszko, nie jest mi łatwo zostawić cię samą. O.
Drogie panie, przypominam, że ich nie porzucamy. Wybieramy się tylko na kolację do sąsiedniego domu.
Hmm.
Ehe.
To w co się teraz bawimy?
Ja wiem. Możemy umówić się, że Chantal i Ludwinia są siostrami, a my rodzicami.
Nie licz na to, że się będę bawił lalką.
Chyba że dostanie się w ręce Indian i trzeba ją będzie uwolnić.
O! Co? Żeby miała potargane włosy i brudną twarz? Nie ma mowy.
To może pobawimy się w chowanego?
Dobrze, zgoda.
Licz, kiedy będziemy się chować.
Dlaczego ja pierwsza mam was szukać?
Bo jesteśmy u mnie i to ja decyduję.
Świetnie. Mm. Jak tak, to ja się nie bawię.
Chyba ty powinieneś pierwszy nas szukać, bo jesteśmy twoimi gośćmi.
Zgoda, chowajcie się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Na górę! Mm?
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Szukam! Wiem, że jesteście na górze, znajdę was! Widziałem cię!
To nie jest zabawa. Pod łóżkiem siedzi olbrzymi pająk.
I dlatego tak krzyczysz?
Ciekawe, jak ty byś zareagował.
Tak czy inaczej, teraz ty szukasz, Jadwiniu.
Nie ma mowy. Jeśli tak, to wolę pobawić się lalką. A, Chantal została pod łóżkiem.
Uspokój się, Mikołaj ją wyjmie.
Proszę, jest uratowana.
Chantal! Mm. A, dziękuję.
E?
Pająk! Pająk! Na pomoc! Na pomoc!
Mam nadzieję, że nic się nie stało, kiedy ją rzuciłaś.
Przecież to tylko lalka.
Mam na myśli pająka, głuptasie.
W porządku, próbuję uciekać.
Rozgnieć go!
To biedne stworzenie nie zrobiło nam nic złego.
Przecież zaatakowało Chantal.
Ale to nie powód. Złapiemy pająka i wyrzucimy na dwór.
Dobry pomysł.
Brawo! Teraz wsuń pod spód kartkę papieru, żeby nie uciekł. <laughs> Otworzę drzwi.
Odbierz, Ludwiniu, przecież widzisz, że mam zajęte ręce.
Halo?
Halo, tato, to ty?
Wszystko w porządku? Mam nadzieję, że nie robicie zbyt wiele głupstw.
Nie, nie, wcale, bawimy się.
Dobrze, nie zapomnijcie o tym, żeby się położyć. Zbliża się pora spania.
Tak, wiemy.
To na razie. I nie zapomnijcie zamknąć drzwi na klucz.
Jasne, to dobranoc, tato.
I proszę, możecie być spokojne. Wszystko w porządku. Mówiłem, że tak będzie?
Być może, ale świadomość, że są sami, i tak trochę odbiera mi apetyt. O. Hmm.
Hmm.
A tutaj będzie dobrze, wystarczająco daleko?
Tak, tak jest dobrze. Och, brawo, Mikołaju! Jesteś prawdziwym bohaterem!
Hm. A?
Mm, a teraz do łóżka, bo w innym razie nigdy więcej nam nie zaufają.
Ludwiniu, patrz! Pająk, pająk, pająk!
Zabierzcie to ode mnie!
<laughs> Przecież to kłębek nici! <laughs>
Och, to naprawdę nieładnie, Ludwiniu.
Ludwinia bardzo lubi żartować. Jak będę duży, to się z nią ożenię.
Hmm, mamusia jest obok ciebie, Chantal. Nie bój się. A! A! Znowu jest tutaj. Patrz!
A, o.
O!
Kurczę, żarówka się stłukła.
Spokojnie, światło zgaszone. Pewnie już śpią.
Mam nadzieję, że się nie pokaleczyli.
Czy na pewno dobrze pozakręcali krany po umyciu zębów?
Wróćmy na deser. Im szybciej zjemy, tym prędzej wrócimy do domu.
Hmm.
Pójdę zapalić światło, żeby było lepiej widać.
Nie, bo jeszcze przypadkiem rozdepczesz tego biednego pająka.
Uprzedzam was, że nie zasnę, dopóki ta bestia będzie tu krążyć.
Pewnie dużo bardziej boi się niż ty.
To niech sobie stąd idzie.
Możemy poświecić na podłogę moją latarką.
Mhm. Pewnie jest już gdzieś daleko.
Co z tego? Nie położymy się, dopóki go nie znajdziemy.
Hej, poświeć tutaj, Jadwiniu!
Udało się, mam go!
Wyrzuć go szybko przez okno, Mikołaju! O, jaka ulga! O, o.
Ojej, moi rodzice wracają. Szybko do łóżek!
A?
Mimo wszystko zjadłbym jeszcze dokładkę tego deseru.
Powściąganie łakomstwa na pewno nie zaszkodzi.
Przyznaj, niepokoiłaś się, że dzieci są same?
Sz. Zwracam ci uwagę, że ty też nie czułeś się pewnie.
Co zrobić? Niepokój musi być zaraźliwy. Widzisz, że śpią?
A, masz na sobie pająka!
A, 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 jest olbrzymi!
A, wyrzuć go zaraz na dwór!
Nie ma mowy, przecież wiesz, że nie lubię pająków.
No to rozgnieć go!
Ja.
Hmm.
Już dobrze, teraz możecie spać spokojnie.
A może to my nie jesteśmy dojrzali i brak nam odwagi na zostawianie go w domu?
Kochani rodzice, zawsze się martwią o byle głupstwo.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie.